Hejka, tu Kamykos. Witam Was w kolejnym odcinku z wot'a. Troszkę pograłem i robiłem sobie teraz w sumie tutaj tam z tą choinką. Zostało mi, jestem na 9. poziomie. Nie będę tutaj za dużo gadał, przejdźmy od razu do gry. Fajne mam misję na 5 uszkodzeń pojazdów, to zagrałem sobie od razu artylerią. Kiedyś nie lubiłem, nie cierpiałem artylerii. A, do pałki! No właśnie. I tak ja gram właśnie, tak gram. Bez dopałek. No dobra, no trudno, no. W sumie dla artylerii to mi tak tutaj dopałki są niepotrzebne. Gdzie tu pojechać? W jakieś krzaki najlepiej. Koło bazy tam może. Zobaczymy, gdzie nasi pojadą. Są dziewiątki, także nie jest źle w skórze tam jest. Nie wiem, gdzie tu stanąć, żeby było mieć dobre bicie. Ale pojadę tam, gdzie nasi. Czy gdzieś się rozjadą chłopaki. Na prawo czy na lewo? Na środek. Na prawo widzę bardziej jadą, tak? Dobra. No w sumie ci pojechali na prawo, tam ci na lewo. Dobra, to tu jedzie. Tu jadą same ósemki i dwie dziewiątki, trzy ósemki i dwie dziewiątki. Słuchajcie, to tutaj już lajcik pojechał. No ja sobie tu gdzieś stanę za tym kopcem. O, ta artyleria ma taki strzał, że może, że tak powiem, strzelać chyba nad tym budynkiem bez problemu. O, o, o. Jaki ładny czołg, jaki ładny czołg do bicia. No podjedź tu troszkę bliżej. A, zjechał, zjechał. Gdzie tu jest med ciężki, dobra. Tu są jakieś medy, lighty, co będę mógł bić tutaj w te medy. Dobrze, chodź, celujemy. A, nie trafię. Może się cofnij. Nie. Poleciał pocisk za daleko. Dobra, naszym tutaj czy coś pomożemy? Czy tutaj nie będziemy mieli bicia? Chyba tu będzie ciężko z biciem. O, czekajcie, jest tutaj czołg. A, to jest ta mapka, już kumam. Teraz wiem, która to mapka. No, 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 no. Tego lajcika to nie trafię. No, tego też tu nie trafię. Dobra, słuchajcie. To jest, tu jest, nie ma co, w tych nie strzelę, ale tu mam ładne bicie i także tu będę musiał próbować w tych. O właśnie, o właśnie, o właśnie, o właśnie, właśnie. Nie cofnij się, nie cofnij się, stój tak, stój tak, stój tak. Dostał. Dostał ładnie, ciekawe za ile. Ciekawe za ile. No, tu wjedzie gdzieś na górkę, tak, tu wjedzie na górkę.
Dajemy kolegom znać, że będziemy go atakowali. On tu zjedzie. Tu poleci pocisk, zobaczymy, czy go trafię. Nie. Za długo leciał ten pocisk, on już go dawno tam go nie było. Ładowujemy. Tam nic nie ma, ale podejrzymy na razie tutaj. W tych. No w sumie tego bym mógł tutaj próbować trafić, słuchajcie. Jak on tu podjedzie, to go, tak powiem, może podejść do przodu. Budynki są, to marna szansa, że go tu trafię gdzieś. Niestety. Tak. No, tutaj jest metr. A, zniknął. Go nie trafimy. Tutaj lighta rozwalą. No, jeszcze podjedź, jeszcze podjedź. A, trafiłem w budynek. Widzieliście tutaj? O, tu poleciało w ten. Nie poleciał, nie przyleciał pocisk. Dobra. Oj. Dostał. Dostał, dostał. I ucieka teraz, zobaczcie. Aha. Dostał od artylerii i zwiewa. Czy ja tutaj... O, tam ktoś wybuchł. Ten tu przestawia ten czołg. Ja bym go tutaj, że tak powiem, tu wceluję. Może... A, nie ma co, bo to już jest po nim. Słuchajcie, czy tu są jeszcze czołgi? Nie jedź, nie jedź, nie jedź. Dostał. Isu dostał. O, i po Isu jest, słuchajcie. O, tak, można sobie przełączyć jeszcze kamerkę? Nie wiedziałem. Ładujemy. Ładujemy, ładujemy. No, ucieka ten Isu. No, może go rozwalę. 5 sekund.
Dobra. Po nim. Tak jest. Nie ma gościa. Tutaj to nie trafię. Nie doleci pocisk, ale w tego mogę tutaj. Z tego można tutaj trafić. Tortoise'a. O, jeszcze jest artyleria i dwa. Tedek, ten tortoise i jeden metr jest. No, no, nie zdążę chyba przeładować. O, jest za daleko. Dostał w gąskę. Znaczy, dostał w gąskę. No, artylerię to rozwalą tam, nawet nie ma co, bo to nie przeładuje. A, tu jest. Tortoise ucieka. Tortoise ucieka. No, Tortoisie. O, nie mogą go przebić. Słuchajcie. O, nie miał szans. To już był koniec. I słuchajcie, dobra bitwa. Jedną, że tak powiem, jeden czołg rozwaliłem, ale też zniszczyłem kilku, więc może akurat zrobiłem tą misję. Teraz zobaczymy. Muszę pamiętać o dopałkach, bo słuchajcie, no, doświadczenie. No to doświadczenie dodatkowe mi tu nic nie da, bo mam rozwiniętą artylerię, bo brakuje mi kasy tylko na nią, żeby... Gdzie ona jest? Tak, tylko brakuje mi kasy. No. Więc nie ma co. I byłem który w drużynie? A, słabo. 1300 obrażeń. No, może być. Całkiem, całkiem. Taką bitwę, gdzie nie miałem map, nie znam mapy. No, 3 na 5, czyli jeszcze dwóch czołgów potrzebuję. Dodaj w bitwie 7 trafień krytycznych. No, ale to misję zrobiłem, zobaczcie. Dobra, odpalimy sobie do pałeczki. Premia doświadczenia bojowego, a to jest bojowego przeciwnika. Czym to się różni? Plus 100%, plus 50%. Ok. I tu mamy 16, to tą sobie odpalimy i na kasę sobie też odpalimy. No dobra. No to teraz zagramy czymś trudniejszym. Centurionem. Też z dziesiątkami będzie. Ciekawe, na jaką mapę nas wrzuci. Czy to będzie szybka bitwa, czy nie?
No, tu statystyki poszły mi w górę, widzę po tym. To jest zablokowane, a no, okej, nie ma zablokowanych. O nie, tylko nie ta mapka. Rzeka, perłowa rzeka. Nie znam jej dobrze, tej mapy. No tu grałem tym jak z Panterem sobie. Chyba do miasta pojadę po prostu, do wioski. Będę próbować tam grać ewentualnie. No, tu dużo dziesiątek jest bardzo. Coś mi się wydaje, że to będzie szybka bitwa. A czołg fajnie wygląda. No, zablokowałem się. Słuchajcie, no nie mogłem przejechać. On wjechał we mnie w bok. No tam dziesiątka jedzie, pojadę za tym medem właśnie. Za tym medzikiem tam pojedziemy CS63. Co to za med jest ciekawe. Baza przeciwnika. A my tu mamy bronić bazy, okej. Okej, my tu mamy zadanie bronić bazy. Czy ja wjadę tam za nim? Czy po prostu oni już mnie tu dopadną teraz? Nie mam pojęcia. Tak, żebyś tak, że wjadą. Że nie zdążę tu wjechać. A może zdążę? Jestem. Bardzo podobna mapka jak do kopalni. Widzę. Jadę tam za tym... Ojej, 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 co ja robię? Co ja robię? Słuchajcie, tam są czołgi. Tutaj jest... A, tu jest takie ładne bicie na nich, okej. Tych nie widać. A, to wtedy co stąd, co mnie do mnie strzelał. Dostał. Dostał, dostał. Nie ma gąski. A, naprawił gąskę sobie, zobaczcie. Tym baczatem, czy co to jest? Jakiś jak ala baczet. Zdobywają nam bazę. To jest ze skałą ten ciężki. Czy ten tu wyjedzie? Nie ma szans, żeby on tu wyjechał. Oni się tu już nie pokażą.
O, to za skałką. Czy tu mam jeszcze jakieś? Ajajajaj. O, weszło w niego chyba. Nie, wyświetliłem ich, polecie. No, oni są pod jakąś skałą. O. Bazę zdobyli i przegraliśmy. O, niestety porażka. Niestety porażka. Nie wiedziałem, że tutaj tak ten... Szybko zdobyli bazę i wygrali. No tak. Ale przynajmniej trochę poznałem mapkę. Wiem już co i jak. No niestety porażka. Bonusu nie będzie. Nagrodę za misję, jaką dostałem. Pojazd szóstego poziomu? A do co dostałem to? Bierz pojazd. O, mogę wybrać pojazd. Słuchajcie. Są takie czołgi, że w ogóle nie znam. Jakieś tu są Ester 74 ciężki, niszczyciel czołgów, jakiś IKV. To chyba szwedzki jakiś czołg, polskiego, szwedzkiego czołgu żadnego nie mam. Niszczyciel czołgów, tu jest jakiś taki kwadratowy. Tu jakiś ciężki, tak, czołg. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, robię wybierz później, a wy napiszcie mi proszę w... O, tu jest artyleria chyba, tak? Tak, FV304. O! Kiedyś to była bardzo fajna artyleria. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jaki czołg mam wybrać. A taki, ten kto napisze pierwszy komentarz, wybierz później. Pierwszy komentarz, to taki czołg wybiorę. O, niestety przegrałem. Słuchajcie, zagram sobie jeszcze trochę jedną bitwę, na pewno może tym Centurionem. Co nam zostało tutaj, żeby uszkodzenia zrobić? Ha. Ha, ha, ha. Dobra, zagram tym M103. Słuchajcie, jeżeli też chcecie, to jak widzicie mój nick, który może chyba zmienię. A to stary, stary, stary nick w wocie. Woldred. Zapraszam, jeżeli ktoś chce, do Plutonu. Może na święta zorganizujemy jakąś taką grę, zagramy sobie w Plutonach właśnie, czy przed świętami. To jeszcze, że tak powiem, na pewno dam jakieś ogłoszenie, może jakiegoś live'a zrobimy.
Live'a z nagrodami. Dobra, gdzie ja tu jestem? Aha, tu jestem. To chyba pojadę sobie tam pod zamek. W sumie mógłbym pojechać na prawą stronę. Na prawą stronę nikt nie pojechał. No, pojadę tą moją trójką, tam na wieżę spróbujemy pograć trochę. Zobaczymy. Jestem w sumie na topie. O, tu biją koledzy już z górki. Tam coś wjechało, widzę. A tu nic nie podświetla. No tam jest WZ. No ten WZ to będzie mnie pierwszy widział, więc wolę tutaj się nie wychylać za bardzo, ale tak jestem mocno wychylony. Dziwne, że tu po lewej stronie nic nie ma, nie jedzie. O, jest, jadą, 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 jadą. No ale to stąd ja nie bicie na nich mieć nie będę. Tam na pewno jakiś Tedek stoi, na 100%. Wolę tu nie ryzykować na razie, poczekamy. Znaczy może tam... O, już mnie wyświetliło. Coś tutaj mnie wyświetliło. Ten WZ-ek tam na pewno, na 100%. Tu kiedyś było takie bicie, przestrzał, ale teraz widzę, że nie ma tego przestrzału chyba. Wszędzie skały, tak jest. No jest tam ten Tedek, widzicie? Mówiłem, że tam Tedek będzie. T25. No to nie jest jakiś straszny przeciwnik dla mnie, ale... No, WZ-kę trafiłem i go podpaliłem nawet. O, płoń, płoń, spłoń, spłoń. O, spłoń. Ojej, ojej, a jednak jest przestrzał, zobaczcie. No był. O, tam był ten WZ-ek, nie spłonął, zobaczcie, nie spłonął. Ale był blisko. O, mówiłem, że Tedek, Tedek. Skąd on tam strzela, ten Tedek? No kurde, Karnawaron rozwalił mi amunicję, no. Ajajajajajajaj. Nie wiem, skąd on bije, a tu jest coś. Ale to nie jest ten. O, ten lightem będzie mi tu świecił cały czas. A tu nasi, że tak powiem, przegrali. Co? Skąd to? What? Dobra, chowaj się stąd, bo tutaj zaraz... No właśnie, artyleria. Ta jest.
Muszę stąd wyjechać, bo tu mnie będą walić w 4 litery. Zaraz. No, wyjedź. A, no niestety. Te 3-4 mnie stąd bije. Ja go nie widzę w ogóle. Ja go nie widzę. Dobra, muszę uciekać stąd, bo jak stąd nie ucieknę, no właśnie, to już będzie po mnie. Może mi się udało uciec. A, ledwo, ledwo. No. No i T37, T34. No. To i tak jest po bitwie, słuchajcie. 4-8. No niestety tam tą lewą flanką to szybko poginęli bardzo. Nie wiem, co tu się stało, że tam lewa flanka tak szybko padła. To prawą nie przebili się, już żeby się tam prawą przebili, to by była szansa jakaś tam na... Zajechaliby tamtych medów, tego lighta od tyłu, nie? A tak to... Dobrze. Okej. No zagramy sobie jakimś takim, o, ostatnio kupionym czołgiem. Mam tutaj P2640, to jest ten taki śmieszny czołg. Taki śmieszny czołg na czwóreczkach z piąteczkami. O! Chyba pojadę na zamek. Albo na prawo. Co oni tam mają ciekawego? Stuarta, cruisery, basztugi. Jak znam życie, to oni pojadą na to torowisko. Także ja pojadę chyba też na torowisko. Także zapraszam Was jeszcze raz do gry w Plutonie, także jeżeli macie ochotę sobie pograć, no w tygodniu zazwyczaj jestem około 21. No, jedź, jedź. O, na prawo nikt nie pojedzie. Lux jedzie, dobra. Wszyscy na zamek pojechali. No. I tak się przegrywa bitwy właśnie najczęściej. Dwóch stoi w ogóle w bazie. Sobie pojedziemy tędy. Ten PZ trójką pojechał tam gdzieś też. Ja wjadę na razie sobie tutaj, bo o właśnie, tam już są czołgi. Ja będę miał tutaj na nich bicie, czy nie będę miał? Będę miał chyba. Na tego, co tutaj jest, na pewno mam. Nie, nie mam na niego bicia. A ten też stoi za tym. Dobra, czekajcie, spróbujemy, wejdziemy tu. Pewno artka mnie tu nie trafi, nie powinna mnie trafić.
A ona na pewno gdzieś tam stoi. O właśnie, tutaj widzieliście? Stąd poleciała artyleria. O, i coś mi tu wyświetliło, jak chciałem strzelać. A, bo nie przebije tej Skody? O, kurka. Oho. Teraz znowu... O, masz. I artyleria. Dobra, kierowcę to musimy sobie naprawić. Gąski to nie będę naprawiał, bo tutaj raczej mnie nic nie powinno teraz trafić, bo zniknąłem. Zawieszenie naprawione. Ale tam strzela ta artyleria cały czas dziadowska. Ona jest za tym budynkiem. Ona gdzieś jest tam za tym budynkiem. Wiecie, tu się stąd wycofam, bo tutaj nie mam szans z nimi. Jest 5-6, więc jest w miarę wyrównana bitwa. Ale pojedziemy po tą artylerię inaczej. Są dwa czołgi tutaj, dobra, okej, słuchajcie. Jest tu dedek, tylko temu dedekowi podświetlimy. Temu dedekowi to podświetlimy. Ja chyba pierw tamtego załatwić na torowisku, choroba jasna, bo on będzie mnie tu bił, boję się. A tu jedzie M. Stewart, dobra. No właśnie, jest tutaj, jest kolega. Gdzie jest ta? Gdzie jest ten met tutaj? No, ja go nie przebiję, bo... O, tu stoją. Tedeczki, cycerki.
Ole mnie przywalił z trolla. Uj, oj, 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 oj. To bolało. O, przegramy tą bitwę niestety chyba, słuchajcie. Tak, no jeszcze jakąś szybciutką by sobie zagrał. Na razie nic nie wygrałem, zobaczcie, widzicie? Nic nie przegrałem, nic nie wygrałem. Poza tą jedną artylerią. No tutaj mamy w klasztorze, trochę żeśmy zarobili, niedużo tam zostało. To dokończę tą misję tym centurionem nieszczęsnym moim. Centurion, centurion. O! Co my tu mamy? Brzeg. Wzgórze. Jechać na wzgórze? Czy środeczkiem? A, jest mapa do zdobycia, więc oni bronią, a my atakujemy. Tory. Tu będą na lewo, pojadę, to będą tem M160. Grill. Rany, pamiętam jak to się grało tutaj misję, kampanię na mapie. Twierdze później były, bo najpierw nie było twierdz, były tylko kampanie, teraz są twierdze. Ciekaw jestem, czy mam jakichś widzów, którzy grają. No pewno mam, którzy grają. I ciekaw jestem, jak to się pozmieniało. Nawet bym spróbował. Chyba tu jest taka opcja, że można grać, jeśli się nie jest w klanie, to też można jako najemnik występować. No tam przegraliśmy na Himmelsdorfie niestety. No, spróbujemy podjechać tu, bo ja nie chcę tak, że tak powiem, nie wiem dokąd ci przeciwnicy, tam ten BZ-166 pojechał dosyć odważnie. No, chyba nawet za bardzo, wydaje mi się. To tam nie widzimy. O, już mnie coś tu wyświetliło niestety, choroba jasna. To on tam stoi gdzieś w tym. W tych krzakach tutaj coś stoi, tu coś stoi. O, w tym miejscu uważajcie, tutaj coś jest. Coś, co świeci. To jest 103. To jest 103, jak się za nim schowam, o właśnie. O właśnie, mówiłem, że tam stoi. Ja go tu nie zobaczę, bo on jest za skałą. Okay, tam dużo osób pojechało na tamto, na torowisko. Tu nie chcę wyjeżdżać na otwarty teren, bo mnie rozwalą. Czemu ten ciężki tam nie podjedzie? No jedź tam do przodu. Podjedź, a on daleko stoi. Patrzcie. No, tam ten jeden zginął, no. Rozwalili go. Wyjechał i go, tego meda rozwalili.
No niestety. Tutaj jak pojedziesz, to zginiesz. Tu by się light przydał jakiś. A lighta już nie mamy. No, spróbujemy, że tak powiem, się przemieścić jakoś. Może tutaj mnie nie będzie widział. Może tutaj ten stoi i go tutaj nie wyświetla. Więc ja podjadę tam pod tego meda, on tu mnie podświetli. M60, o właśnie, o rany, tedek jakiś. Grill. No, rozwalił mi tym leopardem niestety, no tak to jest. No cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Słuchajcie, bardzo liczę na to, że dacie łapkę w górę, a będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie kanał. O, jakie działo ma ten GW100 i 3 paski ma. Dobry gracz jakiś. Także zapraszam wtedy do oglądania. Będziecie mieli powiadomienia o filmikach z WOTA, z Stumble Guys, z innych gier fajnych, ciekawych. No, to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, pa, pa. Ale przywali z tej armaty.